Siemaneczko, z tej strony Banger. Jak widzicie, jestem trochę na nietypowej mapce, ponieważ jest to mapka <clears throat> eventowa, halloweenowa. Jako że jutro jest Halloween, to dzisiaj postanowiłem sobie nagrać odcineczek, więc już nie wiem jeszcze do końca, bo dopiero tutaj przyszedłem, jak się odteleportowuję, ponieważ teleportacja z tej lokacji jest niemożliwa, jak widzicie. I już nie chciałem pokazywać tej drogi tutaj, ale bardzo łatwe jest dojście, teleportuję typek Stornek, nie wiem jak on się nazywał, jakiś taki, wygląda jak Hagrid z Harry'ego Pottera, więc tyle to wiem. No i tutaj się pojawia gdzieś tutaj i to jest taka mała wioska. Moim zdaniem to jest taka fajniejsza mapka niż rok temu i 2 lata temu, bo tamta taka duża, nie wiedziałeś co się jest. Takie tyle tych świateł, w ogóle głowa bolała od tego, a tutaj taka przytulna, mała. Jeszcze do końca nie ogarnąłem ile, co tu jest w ogóle. Już widzicie tutaj zaraz, znaczy no nie widzicie w sumie, ale widzicie na... Bo tutaj mam w dodatku kto tu jest i tutaj po prostu dochodzi tak, że już urywa stronę. Dobra, co tutaj? Nie, to jakiś pewnie quest, to nie będziemy sobie na razie robić. Tutaj jest loteria, to zaraz sobie jeszcze zalosujemy. Mam prawie 12 tysięcy smoczych łusek, czyli chyba około 140 smoczych łez to by było. No, będziemy sobie zaraz losować, tylko jeszcze obczajmy inny sklep. Nie wiem, co to jest. Łuskoluba. Sprzedaje stroje. Smocze łuski. Nie, nie będziemy kupować, ale wiedziałem, nawet fajne są. To chyba ktoś miał je. Tutaj zarządca wsi nic nie powiedział. Stary waluty. Pewnie jakąś walutę. Nie. O, popatrzcie, co tym tu mamy. Są bursztynowe koraliki. Tarcze nawoja. Do 300. Ile tych tarcz jest? Napalka. O, 8-3, ale nie jednak. Nie równa się z tą moją. Moja jest napala woja, więc ma więcej pancerza, właśnie takie tarcze wolę. No i strzał na osy to pewnie na tropka. Jak skoro tu jest tylko palwo i tropek, to gdzieś tu pewnie powinny być jakieś inne profesje. O, tutaj mamy błoga legi, to też właśnie za te bursztynowe koraliki pewnie jakaś waluta eventowa. Pełne leczenie. No takie bzdury nawet nie ma co wydawać. Walutyna, pewnie ona coś będzie. O Boż.
Co my tu mamy? Pomki na tańca. Kurde, pomka od gierki. I tu pomka od normalna i od truty. Jezus Maria. To co teraz będzie tancek odwalał? Jeszcze dobre nawet te pomki są. Tutaj mamy pomki na maga i hełmy na maga. Nie wiem akurat czemu hełmy. Dobra, co tam dalej? Chyba łódka się tu bierze i pływa, bo po co by było tyle? No, pewnie tutaj. Dobra, to chyba będziemy sobie losować. Oczywiście nie mogę wydać wszystkiego, bo potrzebne mi jest to na coś, co jeszcze nie mogę wam zdradzić. Dowiecie się wkrótce. Może dzisiaj jeszcze na łaźni, jak będę nagrywał, może jutro. Ale no, to jest fajna rzecz. Niektórzy już wiedzą, mogą się domyślać, tam chyba dwóm osobom mówiłem. Ale nie wiem. Dobra, no to chyba sobie zalosujemy już. Tutaj niech każdy sobie przyjdzie, obczai co jak, nie będę już tu pokazywał wszystkiego. Chciałbym kupić los na loterię. No dobra. Legendarne. Heroiczne też sobie kupię może ten z jeden. Bo to jednak... No, muszę uważać. 3 heroiczne. No, heroiczne są dobre. 8. To może weźmiemy sobie tak i mi zostanie 304. Dobra. Myślę, że taki komplecik będzie wystarczający. Jedną ulepszoną, dwie heroiczne i trzy legendarne. Dobra. Będziemy losować od najmniejszych. Gdzie to się losuje? A nie, to są pergaminy, dobra. Dwójka. Co mi? Bursztynki, no przydadzą się, przydadzą. 4 tylko. Błogo jakieś, nawet niezłe, kupon na outfit. Dobra, lecimy dalej. No, mikstura odejmowania. To raczej nie przyda mi się, chociaż jak będą samorodki, to może się przydać, jakoś tam będzie mi brakować do czegoś, to sobie wymienię. Dobra, lecimy z heroikami. Strój. No, nie chodzę w strojach, mam tu jeden dobry. Więc zobaczymy, może się do czegoś przyda. O, co to maskotka, no fajnie. I Uni. Los. Dobra, Unii weźmiemy sobie, no, kupon na teleport. Z tych Unii ulepszonych wam powiem ciekawsze rzeczy niż z tych legendarnych nawet. O, kupon na outfit, 9 sztuk chyba.
Dobra, dalej Hero, nie ma czasu, nie ma czasu. Zwój depozytu przyda się, przyda się, ale nie wiem, czy aż tak bardzo, żeby było warte jednego losu. Kupon na teleport. Nie wiem ile. 8 chyba. Ostatni. Zwój depozytu, dobra, jest już 20 ich. No i doszliśmy do legendarnych. Uff, runy, bardzo cieszę się z tego. Runy zawsze spoko, jeszcze coś, te 5 kryształów. Zawsze się runy mogą przydać. Kiedyś będę ładował to. O, co? 3 kryształy, nie no, bez jaj sobie, nie. To mi dało. 2 kryształki i jedno i 5 sztuk tego leczenia w walce. Dobra, dalej. <laughs> 4 sztuki bursztynów. I 2, tak, 23, no to nawet spoko wam powiem, 23M. 3M i coś jeszcze. Tak, kupon na teleport 18. Te kupon na teleport spoko, spoko, ale potem i tak już jest tyle tego. Kupon na outfit 10 sztuk i złoto. 5 milionów tylko, tamto miało 20. Dobra, zostały 4 sztuki. Co to, co to? Chowaniec. Chowaniec to gówno daje. Oj, smocza łuska. Dziwne, zmienili wygląd. A nie, to łuska dodaje 10 łusek. Myślałem, że run. Nie wiem, co ja kupię za ułamek jednej smoczej łzy, ale zobaczymy. Kolejny. Co to jest? Kurwa, no pełne leczenie bez jaj. Na chuj mi takie chujostwo, no. Dałby jakiś strój. Albo chociaż te runy. O, błogo lega. I złoto lega, 36 milionów i kolejne pełne leczenie. Weźmiemy sobie od razu złoto, no. Ostatni ratunek może się przydać na łaźnie. To w sumie nawet się cieszę. Dobra, został ostatni los. No i 24 miliony. I los hero. Więc jeszcze jesteśmy w grze, jeszcze jesteśmy w grze. Uff, odjęcie, nie no nie. To nie było zbyt fajne. Już nie mam losów. Zjem sobie runy, zjem sobie łuski. Błogo przechodzi. Tutaj mam tylko chowańca. Zostawię sobie te rzeczy, może mi się przyda kiedyś tam na samorodki. Te pełne leczenie też sobie zostawię. Strój, sprawdźmy strój. No, taki wiking, nie wiem kto to jest. No, nawet spoko wam powiem, nawet spoko. Będzie można nosić czasem. O, tu kupiłem wcześniej jabłko w karmelu.
A nie, to teleportuję. To tutaj kupiłem jabłko z posypką. I to zmienia w mumię taką, jak widzicie. No, nie jest raczej za fajne, bo już dużo osób to ma, więc raczej w tym się nosić nie będę. No i to chyba tyle z tego odcinka. Coś tam jeszcze może nagram, ale jak już wam kiedyś mówiłem, nie będę robił takich długich filmików, bo mi się to buforuje potem 2 godziny. Teraz już jest 10 minut prawie filmu i to myślę półtorej godzinki spokojnie będzie mi się buforować. Więc dzisiaj może nagram, nie no raczej nagram łaźnię, chyba że coś mi nie będzie pozwalać na to. Więc nagram sobie łaźnię, może już będę miał tą rzecz, na którą trzymam te 3600 łusek, 900. No, dobra, podsumowując, wypadły mi runy, ładne błogo z ratunkiem, tam z 95 zł, no jestem z tego zadowolony. I tutaj jakieś tam kupony, pierdółki, bursztynki, nie wiadomo co. No, ale zawsze się przydadzą może na samorodki, może uzbiera mi się na zwój odwiązania przedmiotu, bo to jest bardzo dobre. No to w tym odcinku halloweenowym tyle, może będę kiedyś jeszcze w tym evencie losował, to też to nagram, ale zobaczę, jak z kasą będzie. No to do wieczora na łaźni, siemanko, elo.